Rozbudowa niemieckiego przemysłu, kontrola zużycia żelaza, stali i metali nieżelaznych zgodnie z planem czteroletnim została w Generalnym Gubernatorstwie wprowadzona w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W Krakowie utworzono centralne urzędy kontroli metali Bewirtschaftungsstelle für Stahl und Eisen i Bewirtschaftungsstelle für Metalle, a w każdym z czterech dystryktów Warszał, Krakau, Lublin i Radom utworzono filie. Do pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku należało przeprowadzić szczegółową inwentaryzację wszystkich metali znajdujących się w zakładach i magazynach, po czym nie można było ich ruszać bez zezwolenia, Verbrauchsschein. Możliwość sprzedaży metali i skupu złomu została ograniczona do kilku firm niemieckich i kontrolowanych przez Niemców. Każda fabryka w Generalnym Gubernatorstwie jest zobowiązana do składania kwartalnych sprawozdań z wykorzystania metali z podaniem nazwy firmy, która złożyła zamówienie. Fabrykom, które Niemcy uważają za zbędne, odmawia się metali i innych niezbędnych surowców. Każdy kawałek złomu żelaznego i stalowego był zbierany i wysyłany do Niemiec. Ruiny zbombardowanych budynków zostały dokładnie przeszukane, a duże konstrukcje, jak mosty, stalowe szkielety, żelazne ogrodzenia i tym podobne pocięte palnikami. Podaż miedzi i mosiądzu w Generalnym Gubernatorstwie jest wyczerpana. Producenci kabli elektrycznych uciekają się do takich substytutów jak aluminium, cynk i żelazo, stosując je jako przewodniki oraz do połączenia regenerowanej gumy, papieru asfaltowego i sztucznego jedwabiu jako izolacji. Bakelit i sklejka zastępują obecnie wiele części metalowych. Tarcica i inne materiały budowlane są również racjonowane i wymagają specjalnego pozwolenia, zanim będzie można je otrzymać.